Cześć, witam! Pomarańczowy stwór, czas start. Ładowarka Hitachi, przygotowania do montażu silnika. Dlaczego taka decyzja? Nie biorę się za nic innego. Już pokazuję. To jest to, o czym mówiłem, czyli czekamy na odpowiednie warunki pogodowe. Takie właśnie się trafiły. Jest przepięknie, jest dosyć przyjemnie, jeżeli chodzi o temperaturę, więc można było podjąć działania właśnie przy ładowarce. Montaż silnika nic skomplikowanego, aczkolwiek nie będzie to przyjemne. E, zaraz opowiem dlaczego. Przygotowałem już całą wiązkę, przygotowałem już to wszystko, poukładałem po nowemu, poczyściłem, porobiłem jak książka pisze, umyłem całą wnękę, aczkolwiek tu u góry jeszcze, tu gdzie te czarne takie, o ta ściana, ta o, ta o. Nie robię tego tutaj teraz. Jak będzie postawiony silnik, że będę mógł sobie na nim usiąść, to wydrapię tam wszystko szpachelką, wyczyszczę całą tą komorę, wymienię cały ten, no mów Łukasz, przyrząd do centralnego smarowania, bo mam drugi. I wtedy wykleję tą całą wnękę, tak jak to tutaj widać było, wykleję wszelkimi matami e, izolującymi. Mam takie specjalne przygotowane, więc e, to będę robił w następnych etapach. Najważniejsze, żeby postawić tutaj silnik, z drugiego względu też, aby uzyskać trochę więcej miejsca na warsztacie. E, niech no wejdę tu do środka. Przykręcenie silnika poprzez tą piastę, taką flanszę można powiedzieć, będzie bardzo skomplikowane, ponieważ silnik kołnierzem łapie się za skrzynię tutaj, śrubami, które stoją tutaj, i następnie przez to okienko trafiamy ręką minimalnie, to jest takie nieduże okienko, trafiamy w poszczególne otwory na kole zamachowym, obracając i przyłapując w środ-, przyłapując w środku e, całą właśnie tą tarczę. No i problem jest taki, że tu jest no tak ciasno, moja ręka tu będzie ledwo wchodzić. Jakoś mi się to udało odkręcić, więc też musi się udać przykręcić. To mi zajmie najwięcej czasu i to będzie największa bolączka tej roboty. Słabo to jest wymyślone. Podejrzewam, że zostało to stworzone w ten sposób, że najpierw w fabryce skręcono cały, całą transmisję ze silnikiem, następnie wstawiano w ramę, w ramę i na zewnątrz oczywiście przykręcenie przez to okienko jest dużo łatwiejsze. Tak to musiało być. Tak jak mówiłem, poprawiłem wszystkie kable, wszystkie złącza. Mamy tutaj takie jakieś troszeczkę jakieś bypassy porobione, ale wyeliminowałem część tych bypassów, które leżą tam, bo po prostu to było jakieś niepotrzebne moim zdaniem, a zresztą Łukasz lubi wycinać kabelki. Druga rzecz, wymieniam też sporo węży, tam też leżą węże, które bardzo mi się nie podobały, które były takie już po prostu spuchnięte, stare i tak dalej. Nawet nie ma opcji, żeby one dalej jechały. Tak samo te końcówki tutaj też pójdą do wymiany, ale akurat dzisiaj nie mam tego węża, więc jak już będzie silnik, to sobie na spokojnie to tutaj wymienię. To są łączniki od chłodzenia oleju hydraulicznego, hydraulicznego Ca- z całym pakietem e, chłodnic, tak? Węże od klimatyzacji to jest wszystko w porządku, od klimatyzacji cała wiązka też poprawiona, ułożona, wszystko gra. Poprawiłem opaskowo, poprawiłem to również wszystko, jeżeli chodzi o izolację. Tak więc można śmiało kłaść silnik. Właśnie takiej pogody mi brakowało, żeby zacząć to robić. Idę po Fastraka i zaczepiam jednostkę na widły. Zakładamy. No i jestem już w Fastraku. Zaraz zobaczymy, czy będzie palił ten Janusz. E, e kurwa, normalnie. A, luks. No i rzędowa szóstka Cumminsa wylądowała na swoim miejscu, tak. Musieliście się obejść smakiem, jak to wszystko wyglądało. Jak zwykle brak rąk do nagrywania, brak statywów, uchwytów i tak dalej. Chociaż uchwyty na głowę to wszystko mam do telefonu, ale nie chce mi się tego po prostu robić, drodzy widzowie. Czas, czas i jeszcze raz czas. To wszystko tak uwieczniać, wiecie, że to nie jest zbyt łatwe. No i właśnie przechodzimy do finalnego punktu, do skręcenia tych właśnie dwóch elementów ze sobą, silnika ze skrzynią biegów. No ten, kto to wymyślił, to naprawdę tak to źle wymyślił, że mnie normalnie coś trafi zaraz. Ale no jakoś pomału da się to wykonać. Tam mamy właśnie te okienko i po omacku, ledwo mi tam ręka wchodzi. Już się śmiałem, że chyba synka zawołam, żeby on to przykręcał, bo po prostu mi tam no ręka się nie mieści. I trzeba obracać tu tym otworkiem za wieniec i obracasz i macasz, czy masz tam śrubę, czy nie, czy masz już otwór. No i jak masz otwór, no to przytykasz i albo ci się uda, albo ci się nie uda. Zaraz wam to zaprezentuję. Tu już używałem własnej, o, pochwalę się, kamerki e, inspekcyjnej. No i jakoś, jakoś, jakoś zaraz to zmęczę wszystko i może to się uda zespolić. No. No i właśnie tak to wygląda. Ciekawe, który to był taki mądry, żeby to tak wymyślić. Kurde. Wiecie, jak to jest przerąbane? Się śmieją niektórzy, że jak w ruskim czołgu. W ruskim czołgu chyba będzie lepiej, jak to skręcać. I wiosłujesz i macasz. I macasz. Nie ma. I dalej. I macasz. I nie ma. I dalej. I znowu macasz. Tak o, to dwa palce mi tak do tego wchodzą i tak ono dwa palce przyłapuje.
O, jest już na dole wolny otwór. Jeszcze z dwa razy. No i idealnie. No i dobra, i teraz grzechotka. I grzechotka taka krótka, najkrótsza, bo oczywiście tu banda węży wszystko przeszkadza. I ruchu tyle co na lekarstwo. Dobra, przyłapane. I lecimy dalej, żeby kolejne połapać. I ot cała filozofia. Ale no masakra, kto to tak wymyślił? O, i jest otwór za daleko teraz, znowu. Lekko do tyłu. To za dużo. O, jeden ząbek. Dobra, jest. Gdzie ja mam śrubę? Tu mam na górze. O. Ta poszła palcami elegancko. O. No, trochę mogę podciągnąć. Oczywiście tylko przyłapuję na tam jakieś kilka obrotów, nie dociskam tarczy, żeby się wszystkie śruby chciały przyłapać, bo jak docisnę jedną, a reszta otworów nie będzie trafiona, no to dziękuję, do widzenia. No i klucza nie mogę nałożyć. O, jest, trafił. Inżyniery, kurde. Inżyniery. No i zbliżamy się wielkimi krokami do montażu chłodnicy i wszystkich osłon, więc teraz już dokończam czyszczenie wszystkich gwintów, bo tak należy po takim przestoju. Parę razy w tą, w tą, w tą. O, i jedzie elegancko, się wszystko składało, tak? Panie! Panie, ładowarka mi się grzeje. Co to może być? Jechać dalej, oporowo, nie ma czasu. Panie, silnik staje.
Bo ci pasek jebnął. Panie, założyłem pasek, dalej się grzeje. O kurde, <laughs> nawet nie idzie tego wyrwać. Jechać, nie ma czasu. Panie, silnik coś tam dzwoni. A jedzie? Jedzie, to jechać. No, i tak by to wyglądało. Jedna, druga i oczywiście trzecia. I jak miał silnik się nie przegrzać i nie miał być zarżnięty? Eksploatacja prawidłowa, dzięki takim właśnie fachowcom mamy co kupować, mechanicy, mamy co naprawiać, mechanicy i mamy co sprzedawać, mamy z czego żyć, jakby nie patrzeć. Tyle towaru w chłodnicy, wszystko w porządku. Tak ma być.
Dobra, Janusz, to już się kameruje.
Dobra. Czekaj. No, próba numer ein. O, czekaj, bo tu się świateł zapalało. Nie wycieraczki. No szkury. Jak to się gasi teraz? Nie wiem. Czekaj. O, dobra. A czemu nie pali?
Znowu ten wyłącznik prądu nie styka chyba.
No czekaj. Może tą cewkę po prostu ona nie załączyła, co? Ta cewka gaszenia.
Mm. Nie wiem.
Coś się leje?
Nie.
Czekaj, czekaj. To robi ta cewka?
Nie, ale coś było słychać przez chwilę, jakiś przekaźnik. Albo stycznik.
Co to za odgłosy? No to ta cewka chyba robi.
Może.
Czy wypierdolić tą cewkę? Tak po naszemu. Parking.
No i mamy to! Hitachi ożywione. Silnik pracuje bardzo ładnie, nic nie dymi. Jest uruchomiona. Chłodnica czyściutka, zobaczcie, jak trzeba. Pięknie dmucha w tą stronę. Były problemy jeszcze z zapowietrzeniem układu paliwowego, jeszcze wszystkie przewody i tak dalej. No ale udało mi się tutaj z pracownikiem to ogarnąć. No i pracuję. Daje fajnie. Zaraz zbiorę wszystkie narzędzia i wyjadę z nią w końcu z tego miejsca. Na razie bez filtra powietrza, bez wydechu, bo e, wydech tutaj, który jest, to jest poracha. Będę przerabiał oczywiście po swojemu. No i dopiero jak będę dorobiony miał wydech, mogę uzbroić to wszystko resztę, ale na razie chcę trochę nią pojeździć i posprawdzać, co się dzieje. Ja pierdziu, wreszcie.
Powiem tak, zapomniałem kompletnie, jak tym się jeździ. Zapomniałem, jak to odbezpiecza się te wszystkie funkcje. Nie wiem, czemu to w ogóle było powłączane, te blokady, nie blokady, podnoszenia ręczne, cudawianki. E, oczywiście rozgrzewam silnik, już ma bardzo fajną temperaturę. Przez kilka chwil, tam dzień, dwa, będę próbował tak pojeździć, obserwować, czy nie ma żadnych wycieków. Na razie chodzi pięknie. Chłodnica ładnie już czuje ciepło. Rozgrzał się już dosyć fajnie. Będę przyglądał się, czy nie ma żadnych wycieków. Nie montowałem klimatyzacji na ten moment, bo e, sprężarka stoi kołkiem, więc muszę załatwić drugą. Wszystko oczywiście będzie uruchomione. Jak na razie mruczy pięknie. I tutaj oczywiście zastosuję piękny, nierdzewny, prosty wydech do góry. Jak trzeba, bez żadnych tam tłumików, Bóg wie czego. I będzie w sam raz. Tam brakuje mi odmy do dołu. No takich skromnych rzeczy, tak? Ale jeszcze ładowarkę czeka taki tydzień gruntownej pracy, dlatego że trzeba rozbujać teraz wszystkie oleje. Trzeba wymienić oleje. Tu jest olej hydrauliczny. Ogólnie ten wskaźnik, widzicie, jest pęknięty, przez kogoś klejony. Trzeba to wymienić kompletnie. Trzeba ją umyć z tego zielonego, dorobić błotnik, wymienić szybę, oświetlenie w pełni sprawdzić, choć duża część tego oświetlenia działa. No i najważniejsza robota, uszczelnienie tego siłownika tutaj. Ten siłownik jest zsikany ostro, reszta jest pięknie sucha. No widzicie, od stania trochę zzieleniała. Ma tych różnych czujników, krańcówek, tego wszystkiego. Poukładam to na nowo, wymyję, wyczyszczę i będzie jak trzeba. Jeżeli chodzi o cały tutaj ten element, też widać, że trzeba tu coś poprawić. Też jest tutaj jakieś już wygięcie, ale reszta, jeżeli chodzi o luzy, nie luzy, to wyjdzie w praniu, chociaż ona jest na centralnym smarowaniu, to nie powinno być tutaj żadnej tragedii, tak? To już będziemy widzieć na przyszłość. Dużo ludzi do mnie pisało już w sprawie tej ładowarki, ale na razie jeszcze nic nie wiemy, nic nie deklarujemy. I też wszyscy pytali, czy nie jest tu pęknięta. To jest podobno tych ładowarek takie miejsce, gdzie one potrafią pękać. Ten właśnie element, ale tutaj nikt niczego nie dotykał. Wszystko jest cacy, tylko trochę zzieleniałe, tak? Strzelimy zaraz szybką rundę, zobaczymy tutaj, trochę się pokręcimy, zobaczymy, co się dzieje. Ale no, mruczy to pięknie.
Dobra, teraz coś widać. Silniczek już rozgrzany tak jak trzeba. Świeci się ładowanie, bo nie wiem czemu się świeci, ale oświetlenie wszystko jest. Akumulatory są szroty totalne. E, mogę zdjąć klemę, rozłączyć zasilanie i dalej będzie się ładowanie świecić, a wszystkie światła, wszystko świeci w ładowarce. E, teraz tak, temperatura oleju nie działa, tylko to jest chyba od transmisji, mi się wydaje. To nie jest temperatura od silnika, chociaż może i od silnika. Jeszcze nie wiem, na razie leży, nic się nie dzieje. Temperaturka jest ok, nagrzewanko jest, Sodomia i Gomoria do posprzątania w kabinie jest. Teraz tak, tu dźwignię już wiem, na czym to wszystko polega. Robi robotę, to wszystko, bardzo dobrze. Bez żadnego problemu. No i tu jest trzecia sekcja, czyli jakaś łyżka wysokiego załadunku czy coś. Czuję, czyli działa. Czuję? Czuję. Tutaj nie wiem, co to był za tygrys. I znowu dziurę wygryz. I teraz tak. Poszczególne włączniki. No to wycieraczka przód, tył, kogut. Nie wiem, co to to jest, drodzy widzowie. Poproszę o podpowiedź. Proszę o podpowiedź tutaj. Nie mam pojęcia też. To tutaj też nie wiem. To jest pływanie łyżki. No to już chyba się domyślam. Oświetlenie, nie oświetlenie, no to wszystko funkcjonuje bez problemu. Tutaj czy tutaj. To chodzi o ledy, nie ledy, te sprawy. Tak więc to wszystko gra. Awaryjki grają. Tutaj kabina git malina. Lusterka podgrzewane, o, bardzo ciekawe. I tutaj coś z olejem, ale to chyba będzie właśnie te... Ups, świeci się. To chyba będzie to smarowanie e, tym centralnym, tym, tym urządzeniem tym. Ale świeci się kontrolka teraz. No i pokrętła, pokrętła to wiadomo, wentylator, siła grzania i tak dalej. To wewnętrzny, zewnętrzny obieg, te sprawy. Tu jest klima, to widzę. Tutaj nie wiem, co to za... Co to tu za ciekawy jakiś stwór jest. Nie mam żadnego pojęcia. To też nie wiem, co to robi. Fotel na pneumatyce. Bardzo dobrze działa. Regulacja, wszystko gra. Skręt jest luks. Zaraz. Nie to, nie to. Janusz. Tu. Też nie tu. Tu, o, ledy z przodu, właśnie. Sprawdzałem biegi, to wszystko. To, kurde, jedzie jak wściekła. Jakbyś się, Łukasz, nauczył hamować, to byś nie zgubił głowy. Hamuje bardzo dobrze. Do tyłu.
Można głowę rozbić. Ole rwie skubana. Czy to dwójka? Dwójka była. No jedynka to wiadomo. Luks robota. Rozbujać, rozgrzać. Będzie git. Co tu damy teraz? Słyszę zmiany biegów. Jest gitara. Tył. Się drzwi zamknęły. Dobra, spoko. Ma moc, kurde. Zobaczymy, jak się rozgrzeje, jak to wszystko pójdzie, wiadomo, w robotę. Co się będzie działo. Ale cicho się zrobiło. I ciepło dają, kurde. Eee. Cosik, cosik z tego będzie. O, tu też dmucha. O, i tu z przodu jeszcze dmucha. Ale no, jeszcze jest pracy przy niej, tak? Jeszcze jest przy niej pracy bez dwóch zdań. Szkoda, że noc została nas. To bym tutaj nagrał coś więcej. Więcej by człowiek potestował, a tak to kicha. Co do szyby, drodzy widzowie, szyba zorganizowana, bardzo serdecznie dziękuję. Będzie zawód, będzie wstawiona nowa. Co to znowu tu jest za jakiś stwór? Pierwszy widzę. I co to teraz? Aj, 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 blokady, kurwa. Do czego to doszło? Dobra, bo sąsiady są szczęśliwe na pewno, jak ja już tu burczę chwilę czasu. Gdzie ja ją postawię, żeby nie przeszkadzała? Tu na razie do Mer- Mercedesa się przytulimy. Albo na wprost Fadromy. Moment. Jedynkę damy. Do przodu, Łukasz. Urła. Trzeba wyczuć te gabaryty teraz. Chyba tak ją postawię. Chociaż gdyby nie było tu tych gratów, to wjechałbym tu. Dobra. Albo nie. Dobra. Wjadę, wstawię ją tam, gdzie stała, dla pewności już. I będzie git. Aż mam ciarki.
Ma chęć to pracować. Będzie robić robotę, bez dwóch zdań. Ale tak jak mówiłem, jeszcze trzeba poświęcić jej kilka dni, e, doprowadzić, dopracować, uzbroić, poprzerabiać jeszcze po swojemu muszę. E, po swojemu to mam na myśli tutaj te instalacje z tyłu, te wiązki, co powyrzucałem, co było tak podrutowane, nie mogłem na to patrzeć. Wszystkie światła, koguty, nie koguty, mycie, błotnik, te wszystkie sprawy, siłownik. No jest jeszcze długa lista, ale to są takie, można powiedzieć, już szczegóły. Najważniejsza sprawa, jednostka jest obudzona, cały serwis olejowy ją czeka bez dwóch zdań. No i będzie bardzo, bardzo żwawa ładowarka. Ona ma bardzo mocną chęć robić. To czuć po tych układach jezdnych. Zobaczymy, jak to wszystko też rozgrzeję, rozbełtam, puszczę nowe oleje. To też będzie się ciekawie zachowywać. Kończę na dzisiaj, bo noc mi została. Czas iść odpocząć. Wszystkiego dobrego. Cześć.